Na pewno. A.
No Barcelona też nie będzie łatwo. Wymagający przeciwnik.
Jest z tyłu ta siedemnastka, siedemnastka, siedemnastka!
Karol nie na raz. Raz. Ło!
No niedobrze.
Jest. Niedobrze.
E!
No wiem, dopiero pierwsza minuta.
E! Mami!
<laughs>
Mami!
A wczoraj graliście z Warszawy?
Nie, nie, wczoraj nie graliśmy. Tylko że <clears throat> pierwsza minuta. <laughs>
O, bardzo ładnie.
Brawo, brawo!
Brawo, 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 gramy! Jakby tak podciął go bardziej w bramkę, to by strzelił.
Tak jest. No już tak mu się udało tu na turnieju, dlatego próbuję, no nie?
No.
No, no, ale mówię, że dlatego strzelał, bo już mu się udało tak strzelić, nie? Wie, że, że da radę.
Co się z kurwą dzieje?
Czekaj, czekaj, bo tu... O. No kurde, mu to zdjął z nogi, no. No nie będzie. Ale zobaczymy.
Bardzo ładnie.
Jezus Maria, ale seta.
Ale ładnie zagrali.
Tylko że kurde, troszkę niżej.
Widać, że wytrenowane mają.
Tak, tak, to, to jest tak akurat, yy, no.
To ma...
On tylko numerami strzela, co mają zagrać.
Panie trenerze, spokojnie.
Dacie radę, chłopaki, dopiero pierwsza minuta.
Nie, pewnie. Fajnie ci no.
Je!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Przemek przepuścił, bo myślał, że idzie w bramkę, nie?
Żeby nie było tak jak wczoraj, nie?
Że?
Że?
Że no celujemy, celujemy,
Yy, pani już dziękujemy.
Ale w końcu wycelował. W końcu wycelował i to taką bramkę.
<laughs>
No dlatego stoję osobno.
Pani już dziękujemy.
Dobrze, panie Marze.
Idź, idź, łapa, nie daj, nie daj łapa. Brawo! Brawo przy... Jest! Brawo! Ale klepa! Brawo! Brawo, chłopaki! Super, Przemek, super Adi.
Ale akcja!
No, no i kiwka mężowi super. Może pani wrócić. <laughs> Także Ania siedź.
Tak, żadnego przypadku tu nie było.
Nie, nie, tu było już...
Pilnuj go, Karol.
Nie, już nie dojdzie do niego to.
Dawaj, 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 podaj, podaj od razu.
Brawo, Kuba, Jezu. Dobra, brawo! Ale...
Jezusiczku, Jezusiczku.
Jezusiczku, dobrze, że tam było.
Pięć kilo poszło.
Siku? Jezus Maria, z tobą.
Bo... Amelka nie teraz, sikaj majtki, się przebierze.
Tu idź, drugie drzwi.
<laughs>
Kochanie, idź tu drugie drzwi.
Słuchaj, niektórzy liczą kalorie. Już mama idzie, idzie.
O Jezu. No się też nerwowo zaczęło. Piąta minuta.
Piąta?
Dobrze jest, jeden jeden.
Piąta.
Jeden jeden to już
Bardzo ładnie, ale to co tu zagrali to mistrzostwo świata, no
fajnie zagrali, nie?
Ole, rozklepane, spokój, pełej profeska.
naprawdę. No.
Tylko że nie podpalił i nie strzelał przynajmniej, bo to potem nie szło jak
Tak, tak, ale widzisz, no nie mają parcia na strzelanie goli, po prostu jest, no.
To jest też fajne, to jest właśnie fajne, że to, że to się udało Adamowi osiągnąć, nie? Że jest
Tak,
Tak? To
drużyna, kurwa.
tak.
jest taki, ja by to powiedzieć, Bayern, Bayern.
<laughs>
Żeby mnie cukrować.
Wow.
Pięknie, Przemuś. Ej, dawaj, dawaj. Rzuca, typ, nie przejdzie go.
Przed... Wracaj, wracaj, wracaj. A idź do niego.
Tak, idź, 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 idź. Idź, czemu? Oj!
Kurczę, no brakło tak centymetr.
Trzeba mu korki kupić nowe. Ślizgają się.
Ale oni mają już wytarte w większości te korki, bo ja tak widziałem.
Słuchaj, bo wiesz jak to jest, Andrzej. Dajesz go na trening, no nie ubieraj korków, bo przecież zedrzesz. Nie, nie, ja nie będę po asfalcie chodził.
No i wtedy biega, nie?
Ale nie daj korku, to zaraz noga wyrośnie.
No. Ale to nie, ale to nie jest tak, że wiesz, zaraz noga wyrośnie.
Rozumiem.
A zresztą, no korki, tak.
Bezpiecznie.
Ale powiem, że robią już lepsze, bo jakoś się rozpadają całe.
Bramku,
Ja pierdolę.
Jest!
Maria.
No! Kuba ją tylko wzrokiem odprowadził.
Ręka. Dobra, bramka.
No, dajesz.
<laughs>
No, Amelciu, no na bosaka, kochanie.
Jeszcze raz.
Teraz. Maria.
Dziecko masz zahartowane już.
No. No. Monika na paznokcie przez zaspy chodzi, to ty się dziwisz, że ona na skarpetkach.
<laughs>
Gdzie Monika chodzi?
Przez zaspy na paznokcie.
Paznokcie.
E, paznokcie sama sobie robi.
No bo ją wkurzało po tych zaspach chodzić.
No jak to można?
Co, co? Słupek był, ty.
Słupek był, Monia.
Ale na naszą ładowali.
Poprzeczka.
Jeden jeden jest, no. Ale znowu Varsovia klepie teraz, nie? Klepę robi. <clears throat> Dobrze. Karol, nie na raz. Jezus.
Brak mocy. Brak mocy przełowej.
Wyrównali dobrze, ale, ale. Idź, Adi, idź.
Mężyk, szybciej gaz.
Mama, no taki sport, no.
Już jest dobrze, o, już jest.
No. Jak mu trener kazał wolnego strzelać, to już jest dobrze. Komór jest za blisko. No panowie, cofnąć się. No powinien jeszcze powtórzyć, nie? Bo ruszył.
Tak.
Tak. Ja był nerwowy. No. Niebezpiecznie. No, Kuba. Wracaj szybko, Kuba.
Jeden jeden, tak, tak też. No,
Adi, twoja, twoja.
Była.
Kurczę. Dobra, mężula jest twoja!
Graj, graj.
A nikt mu nie podszedł, nie miał komu podać, no komu, no.
No nikt, no, nie chce się biegać.
Uje, ale dostał.
O, ale była bomba. No.
Mario, taką twardą piłką dostał.
No mokra to jest.
Ja
Jest.
Headshot.
Moment, moment, poczekajcie, chłopaki. Ło.
Strzelaj, strzał, strzał, dawaj.
Aj, był tutaj Kuba. Rożny, dobra, rożny brama.
Był, był.
Ja mam, masz taką wizję, ja mam taką samą.
Zawieź ładnie. Nie. Kurczę, szkoda.
No pomóc trzeba.
O kurde, Szymek, wracaj! Jest gol. Jest gol.
No nic. Drugie miejsce będzie.
Yy, Andrzej? Czas.
Sześć minut. Mało, to już jest mało.
Do końca.
Do końca.
A czemu to jest takie jak pięćdziesiąt jeden C H?
<laughs> No, ostro się ustawia, wiesz?
Aha.
No nie, to już będzie. Nie zostawiajcie im tyle wolnego miejsca. Nie było faulu, nie było.
No, nie ma, nie ma teraz
No. Przemo masz. No, wcześniej, wcześniej.
Idź Przemo, idź Przemo!
Dla kogo rzut wolny? Dla nas, dobrze. Musi być brama teraz, no musi być.
Alan, ogień!
Zobacz, którego masz w bramce.
No, idzie pięknie.
Jezus Maria.
Ale szła, ale szła piłka.
Mierzył, mierzył i wymierzył, ale...
No tam jest gdzieś.
Jak to Adam powie, jak ci powiem na treningu, żebyś w poprzeczkę strzelał, to nie trafi. <laughs> Ale dobrze, dobrze.
No. No!
Znowu, żeby nie skontrowali.
Wracaj, Alan!
Szybko. Dobra, Kuba jest.
No dojdź! No wyprzedź go!
Nie, przeszło, to już jest teraz.
Nie ma!
Jest. Po meczu.
Kontrują, no niestety.
Musimy strzelić bramkę.
Już po meczu.
Po, spokojnie, co po meczu, co po meczu?
A nie, źle wam powiedziałem, dopiero jest dwunasta minuta.
To nie bluźnij.
No.
Oni przegrali trzy jeden z Soronem. My żeśmy z Soronem wygrali dwa jeden. No teraz jak przegramy trzy jeden.
Alan, ogień, proszę cię, ogień!
No dwie bramki do odrobienia to...
Nie poddawać się.
Chłopaki, dacie radę!
To mała tabela między tymi trzema drużynami, czyli
Karol, graj!
połowa
Nie pilnujecie ich w ogóle.
No w ogóle.
Nasza!
Tylko pretensje.
Idź.
Kurwa mać!
Nie puścisz to na YouTubie. Bo cię wywalą zaraz.
Co nie?
<laughs>
Dawaj, idź, idź!
No.
No, Kubuś, brawo! Przemo!
Nie, nie da rady.
Roży!
Dacie radę, chłopaki, osiem minut. Co prawda siedem, ale...
Jak się zadławię, to będę bardzo ciężko kaszleć. Ale co, masz jakiś pomysł?
Alan, idź, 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 Alan.
Nie!
Jest! Brawo! Dacie radę! Dacie radę!
Jedziemy!
Grajcie do końca.
Ogień! Kurwa, daj mi kamieniem.
Na sędziego?
Będzie kurwa gwizdał.
<laughs> W domu niech się pogwizdzi.
No co?
<laughs> Pressing, pressing. Dacie radę.
No! Dawaj, dawaj!
Kurczę, no. Ale dobrze, pomysł był dobry, no. Chłopaki, przyciśnijcie teraz, dacie radę.
Nie, bo też nie pada, wiesz? Też nie pada, no i...
No, za dobre warunki się zrobiły.
<laughs> Szlaufa.
Wysoko!
Gdzie ten grad? Grad powinien być.
Idź, Karol!
No już.
No kur... Dotknąć musi raz.
Teraz dobrze, teraz dobrze, teraz dobrze, kurwa, teraz dobrze.
A co zrobił? Od razu podał.
Dotknąć musi dopiero. Nie może od razu podać.
Ja, ja jestem za.
No tak, nie, taki jest przepis. Wczoraj się o to kłócili, nie?
Kurwa, nie ciągnę. Tak, kochanie! Zaraz! Myszko, zaraz!
No już chyba są trochę zmęczeni już.
Karol, nie puszczaj, nie puszczaj, Karol!
No to... Nie daj, nie daj.
Ogień, ogień, ogień!
Tak, fizycznie są mocniejsi.
Już idziemy!
Nie, nie, skończyłem przed chwilą. Nie, nie daj spokój. Chłopie.
Ale naszym też niczego nie brakuje.
Już!
Idź, idź, pod na, na to skrzydło.
Nie mówię, że źle grają.
Jezus Maria.
To nie tu, nie tu było dzwonione!
A, patrz.
Maria.
Brawo, Kuba. No nie tu, no.
Ty mnie tu nie zagaduj.
Co myszko chciałaś?
Słuchajcie, jest jeszcze całe cztery minuty. Wyrównają, no chłop.
Żeby nie stracili, wiesz, to jest dobrze, bo to jest dobry wynik dla nas.
Żeby nie stracili, tak, tak.
Nie jest zły taki skończony do dwa punkty.
Łapa, idź! Idź, łapa!
Alan, ogień!
Bramę!
No wbiegaj do środka!
Ale... Brawo, Matei! Brawo, jeszcze dajesz, dajesz! Wszystkim chyba już gorąco jest.
Dobra, Alan, Alan! Podaj, podaj piłkę.
Za dużo zamieszanie było już takie. O, czasu braknie.
Dobra, dobra.
Czemu twoja jest? Jezus Maria.
Jedź, Alan, do niego, no!
Gramy, gramy, Przemo, głowa do góry, dawaj, dajesz! Za chwilę sobie to zrehabilitujesz. Nie. Dobrze, Adaś, super. Adi, jest.
Czaczki!
Łapa. Kurde, mu to ściągnął, no. Adaś, nie daj.
No! Adi, Adi, dajesz, dajesz.
Nie, już będę bronić wyniku to. Mati.
Eee, no, no. Dawaj, Karol, dawaj!
Trzymał go.
Dawaj, Karol!
Do przodu!
Kurwa, nie... No, brawo! Przemo!
Jest! Brawo! Mówiłem, że da radę. To jest zrehabilituję. <laughs> A kurwa nie widzę. Dwie minuty. Dwie minuty, chłopaki, dacie radę.
Żeby za bardzo się...
Nie, to teraz powinni powera dostać.
Ogień!
Ogień!
Ci dobrze kontrują ci z Warszawy.
No. Nie, no to nie jest byle klub. Varsovia to jest jedna do...
No właśnie. Się...
Lewandowski w tym grał, nie?
Łapka, łapka!
Łapka nie daj.
Wykop, Karol, dobrze, do przodu, daj.
Karol, idziesz, Karol, dawaj!
Podaj, super.
Ach, kurde, dobrze szło, no.
Pracować!
Brawo, łapa!
A teraz tego z wodą znowu.
Kurde, że to doszło do Przema, nie? Nie patrz na tak nogę, nie mógł się poślizgnąć.
E.
Dobrze, że jest. Trzy, trzy też jest bo było, trzy jeden było.
No jest, jest, remis jest bardzo dobry dla nas. No.
No, ej.
Minuta!
Za chwilę będziesz jak szczypior.
No i znowu, kurde, ciśnienie sto pięćdziesiąt.
To mało masz, sto pięćdziesiąt to mało.
Adaś, wracaj, wracaj.
Adaś, Adaś!
Oj, oj, dobra, Karol.
Dobra, Karol, Karol.
O kurwa.
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie ma. Brawo!
Andrzej, ile?
No, trzydzieści sekund.
Ostatnio też tak mówiłem.
Ostatnia akcja, ostatnia akcja!
Ale ja zawsze tak mówię. To sędzia ma ten inny zegarek.
Ja się nie pytam, co mówisz do Władzi, tylko do mnie.
<laughs>
O, dobra.
Co jest, co jest?
Faul. Odsuń sobie, Karol, trochę.
Ostatnia akcja.
Ostatnia akcja i będzie cztery trzy. Szybko, Karol, patrz na piłę. Patrz na piłę.
Pilnujcie piłki.
Idźcie do niego.
Piłki!
Dobrze, Przemo, brawo! Dajesz, Przemo, dajesz!
Dawaj!
Bardzo ładnie.
Dobra, nasza.
Jest! Brawo! Brawo, chłopaki! <laughs> No. To na ten moment mają pierwsze. Na ten moment mają pierwsze. Tak. Bo Varsovia przegrała jeden mecz, a myśmy nie przegrali. Mamy remis. I oni mają teraz remis. Nie? Czyli mają trzy cztery punkty, a my mamy sześć siedem punktów. Dzisiaj. Wczorajsze nie, nie, nie. Dzisiaj jest całkiem inna liga. Ale no. Yy,